Polska zakupiła ponad 57 milionów tabletek jodku potasu na wypadek zagrożenia radioaktywnego, gdyby doszło do zniszczenia elektrowni atomowej w Zaporożu na Ukrainie. I tu pojawia się problem. Z otrzymanego właśnie pisma z Ministerstwa Zdrowia wynika, że Polska Agencja Atomistyki nie ostrzegała rządu i nie widzi jakiegokolwiek radioaktywnego zagrożenia dla Polaków, nawet w przypadku potencjalnego zniszczenia elektrowni za naszą wschodnią granicą. Dlaczego zatem doszło do zakupu tabletek, jeśli realnego zagrożenia nie było i nie ma? Odpowiedź pozostawiam Polakom. Ciekawe również wydaje się znalezienie odpowiedzi na pytanie, kto stoi za zakupem 57 milionów tabletek jodku potasu. Otrzymane przeze mnie pismo wskazuje jednoznacznie, że decyzję o wydaniu milionów złotych podjął sam pan premier Mateusz Morawiecki. ToSieSamoKomentuje, a ja wszystkim Polakom życzę miłego dnia.